Dobrze, fajnie. Dzień dobry, dobry wieczór. Obserwujemy życie Agnes i jej chrześnicy Zuzi. Jedna śpi, druga się dorwała do kompa. Na tą chwilę. <laughs> Idź dziecko spać. O, poszła. Sama. <laughs> Byłaś tylko znowu potworów nie ciągnęła. Dobra. Aha, jest poniedziałek. Ta będzie szła do szkoły. A ta... A ta do roboty. Na ósmą obie. Podejrzewam, że ty jeszcze, babo, musisz jedną książkę napisać. Zajmij się to tym po pracy chyba. O Jezu. Oj, coś w nosie jeszcze. Chyba się przeziębiłam. Ale się sprzątnąć. Dobra, rób co chcesz.
Oh, you ya.
Ojej. Matczyne uczucie.
Oh, Arfin.
Słodko.
Fire.
Dobra.
Ah, Toba.
Co ty chcesz? A idź, nie będziesz o tym czytać. Dobra.
Oh,
Poszłaś potruć. Szukaj dalej. Okej. Poszła się poskarżyć. Aha, mamy coś kupić do domu za pięćset milionów. Mhm. Zaraz coś myślimy. One nie mają chyba radia, nie? No to nie kupimy. Na radio nas stać. Jakieś. Hmm, szkoda, że ten gramofon jest tak... No, to jest brzydkie, to nie. A to? O, takie w miarę fajne, małe. Połowa kasy poszła się na to. Hmm, hmm. Dobra, one zagadają. Dziecko, idź się umyć, bo zaraz będziesz śmierdzieć.
Sprzątnij. Hm.
Um,
Zaraz was nie będzie na trochę. O, dobra. Jedna polazła, druga kończy. Dobra. I teraz, która będzie pierwsza? Ta w szkole do piętnastej. Hmm. Poczekaj. Jackowe pięćset dwadzieścia sześć. Oj, dobra. A ty do szesnastej. Mm, spadaj. A jeśli się uwzięli na te telefony, jak ich nie ma? Córka wcześniej wróci. No, jedynie umiejętności, praca domowa nie zaczęta, no niby kiedy miała zacząć? W weekend jej się nie chciało. Masz, odrób lekcję. Zanim matka wróci. A ten projekt to może zaczniesz. Tu nic się nie jest to. O, mamuśka. No nie opłaca się. Dobra. Chodź tu, zanim cokolwiek zrobisz, to zapłać, bo wam odetną wszystko. I weź prysznic. Aha. Dobra, zaraz to myjesz. Dobra, córko. Hmm. Baw się zabawką, nie tym. A ty to wyczyść.
Oh.
To trzeba? Nie. A to też nie. Ty, znając ciebie... No mówiłam, że znając ciebie. Wyrzuć. Podaj kolację. Chodź tu, rób ten klaps. Oj, muszę ci poprawić. Nie, nie chcę. Gotuję obiad. No.
Dobra. A ty, moja droga, umyj świecie. No i rzetelnie. Serio? Poszłaś spać? Miałem inny plan dla ciebie. Co tak wcześnie w ogóle? Ach, dobra, zostaw to i weź resztki. Zjesz i też pójdziesz spać. Oj. Mm. W sumie wiem, że nic specjalnego, ale czasami... Naprawdę? Jak to już jest, to skorzystaj. Miej zmywarkę pod nosem. Gamoniu mały! O. Dobra. Mamuśka będzie miała co robić rano. O. Ale po co wstałaś? Odrzemałaś? Śpij. A nie kombinujesz. Jak kuń pod górę. Ta zaraz wstanie. Uch, uch, wyczyść. No, przynajmniej ci się zabawa przy tym robi. No to jest ciekawe, że jak simy sprzątają, to im się zabawa robi. Może coś pograsz? Słońce, dziecko ci śpi, weź.
Czwarta w nocy to, czy piąta to nie jest na słuchanie muzyki. Zresztą domek jednorodzinny, trochę inaczej, inaczej to działa. Dobra. A jak ci to włącza?
Uh-huh, Rush.
Co zrobisz? No. Rób co chcesz.
Oh.
No, macie za godzinę, tak. Ojej. Chwilowo nie mam pomysłu. Może one się gdzieś przeniosą indziej? Ten domek mnie drażni. Uff, wyznaj prawda. No prawda. Zuzanna ma jeszcze dziewięć dni do następnego. Aha, tak, Agnes. Pomyśl pod prysznicem. No, mamuśka jak tam stoi. No tak. A czym ty jesteś taka spięta? A, burza. To też standard. Mhm. Podejściu. Możesz stać godzinami. Idź, skorzystaj. A, ty sobie może coś zjesz. Ty też się proszę wykąpać.
Ale przecież miałaś... Matka robiła żarcie, a nie groszki jakieś do jedzenia. Ach, dobra, niech ci będzie. Baw się za... nie wiem. Baw się w szpital, bo nie masz tego. Zabawy. Nie. Ojej. Napraw. Popsułaś to napraw. A teraz wytrzesz dla zabawy. Ja sam nic nie zrobię. Nie napiszę jeszcze jej książki, prawda? Zaraz pójdziesz spać. A ty gdzie leziesz? No dobra. Aha. Mi się tu... A nic, nieważne. Matka poszła spać. Ciotka, matka, matka chrzestna. Bachorze! Sprzątaj. Nie rób tu mi takich. Starczy ci tego bałaganienia. A jutro w szkole, kochanie, popoznajesz sobie trochę tych. Zrobimy jeszcze jeden dzień. A matka jak tam z tą robotą, jeszcze jeden dzień roboty. Ojej. Aha. Dobra, zamienimy to.
O, burza jest. Po co wychodzisz? W sumie dziecko dwudziesta trzecia o tej porze śpi, śpią. A nie. Buszlena mają. E, że co zrobiła? E, wkroczyła w etap wybredności w jedzeniu. <laughs> Te, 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 te młoda, out, nie ma mowy, do spania. To, że masz wybredność w jedzeniu, to nie znaczy, że masz nie spać i bałaganić. Uch. A tobie co? Znudzona jestem.
Ina down.
Ojej. No na pewno. No jaka ty jesteś znudzona. Czy masz problem? I się odlej. Miałaś iść się z... zrobić siku. I weź resztki. No co za bachor. Aha. To. I to. Aha. Bo, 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 a, zdejmij, to oni już mają. No dobra, okej. Dobra, to co chce ta. Ojej. Będą siedzieć w domu, bo święta. No w sumie. Dobra, ty idź. Aha, mamuśka zmieniła.
Get?
I się wkurzyła. No patrz, zapomniałam torta ci zrobić. De, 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 nie będziesz tego ko...
Ale wkur... Ojej. A teraz co chcesz rozwalić? Uff.
Oh.
No. Ej, wyrzuć to. <laughs> No i? Podnieś. Jaki przykład dziecku dajesz, mendo społeczna? Wyrzuć. Ojej. Tylko nie krzycz na dziecko.
Oh, Lonkas.
No tak, nie ma co się wy, jak wyżywać na koszu.
Seneca Fene. Desmikos Karenzi.
Hmm. <laughs> Żartuj o toaletach. Spoko. Aha, okej. Dobra, wiesz co, wyżyj się i napisz dla dzieci. O, jaka zła. A jaka wściekła.
Oh.
Te. No. <laughs> Jaka zła.
Ah.
Dobra.
Aha.
A to mi się z tą umiejętnością zacięło. O, no.
Uh.
Dobra, a tobie co?
Uh.
Weź, pracuj rzetelnie nad tym. Nie kombinuj.
Uh.
Jak długo się te nerwy będą... Oj, siedem godzin. Bo, bo, bo.
Uh.
Aha. No dobra, fajnie.
Bah.
Schowaj. Napisałaś już. To sprzedaj wydawcy, no w końcu. Będziesz miała porządne tatiemy za ten. Wyrzuć.
Oh. Whistle.
Idź po... Pochwal szczerze.
Ifu Kimba.
Bon and Gravi? Loonies. Cleave. Ulak Zerp.
Trochę dziecku towarzystwa.
Oh, Ulak.
No.
Bay, Sap, <laughs> Ebony. Oh, ah, Hisharoy. <laughs> Kisana Snaby.
No Boże, znowu. Aha. Nie no, pisarka. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć, pisarka. Jep. No i okej. Mhm. O Jezu, siedem. Dobra, potańczcie trochę. <laughs>
Ah.
No brawo. Ładnie. No i okej. Co to jest? Stare wolmeny. Dobra, spadać. Boże, długo jeszcze. Cztery godziny. Dobra, spadaj. Nie.
Uh. Imbo. Lanaga Klonka. Dibawis Varpasa. Shunka Glamol. Oh. Anduma.
Mm, jest słodka.
Imba Pathan. Skooma Plonite.
Ale kto jeszcze? Aha, nie.
Oh, Skiba. Holy.
Dobra. O, starczy na dzisiaj. To by było na tyle. Przeżyliśmy prawie wściekłość Agnes.
Uh.
No.